Podziel się nadmiarem żywności zdatnej do spożycia. W Siewierzu powstała jadłodzielnia.
Od marca w gminie Siewierz zostało, została utworzona jadłodzielnia, czyli punkt dzielenia się żywnością z potrzebującymi. Każdy mieszkaniec może przyjść, przynieść żywność, która mu gdzieś tam zalega, została, za dużo ugotował, czy za dużo zakupów zrobionych, wiadomo, że nie zostanie wykorzystane, to aby nie zmarnować, można tutaj przynieść. Jest dostępna lodówka, tutaj jest półka, gdzie można przynosić tą żywność. Każdy mieszkaniec również może się tutaj zgłosić i odebrać sobie tą żywność, bezpłatnie oczywiście. Celem głównym tej jadłodzielni jest przeciwdziałanie marnowaniu się żywności. Zapraszamy wszystkich mieszkańców do dzielenia się żywnością, której nie są w stanie zagospodarować we własnych domach. Zapraszamy również do korzystania osoby potrzebujące. Mam nadzieję, że inicjatywa spotka się z pozytywnym odbiorem.
Jadłodzielnia znajduje się obok nowej siedziby Ośrodka Pomocy Społecznej w Siewierzu przy ulicy Juliusza Słowackiego jeden.